Na ile tak. mandatów liczy Konfederacja w Parlamencie Europejskim? Co najmniej 4-5, a przy dobrym poparciu wyższym niż w wyborach samorządowych, które uważam, że jest możliwe, idziemy w kierunku 10. No to wpływu na sytuację w Europie nie będą Państwo O, to jest tak skonstruowane, żeby żadna jedna partia z jednego państwa nie miała wpływu. Na nie, tym nie, no to kolega po to to nawet zebrali z innymi państwami. Koalicja obywatelska. Czy, czy konkurencji się pan nie obawia? Bo listy ko koalicji obywatelskiej mamy tak z grubsza, już wiemy, kto Zawsze będzie kandydował. Sienkiewicz, Kierwiński, Budka, Zdrojewski, Lewandowski, Joński, Brejza. No to są mocne nazwiska. Oni też mają idące w ogromne miliony budżety na propagandę, bo przypomnijmy, że w Polsce mamy bardzo niedemokratyczny system finansowania partii politycznych na jeśli chodzi o propagandę to pisa akurat to może zaraz przejdziemy nie, nie. do PiS-u. Wszyscy, wszyscy jacy kursy przy wyborach pani redaktor wszyscy uprawiają propagandę, natomiast partia Konfederacja jest duższym, też? W dobrym sensie. My mhm. propagujemy prawdziwe informacje o Unii Europejskiej o tym, co tam się dzieje. Natomiast e, chodzi mi o to, że duże partie dostają wielokrotnie większy budżet i to jest bardzo niedemokratyczne. Uważam, że powinniśmy się sprzeciwiać takiemu systemowi, e, żeby jedni na kampanię mieli na przykład miliona a nie dziesięć. To jest wyjątkowo niesprawiedliwe. Wyborcom się tego nie mówi, więc powiedzmy to e, konkurencję należy się obawiać przede wszystkim, dlatego że mają niewspółmiernie większe. Środki do wydania na kampanię. No bo więcej wyborczą. Polaków ich popiera. Dlatego stąd te większe środki też. Czy otrzymał pan list z prokuratury w tym pierwszym pakiecie 31 osób poinformowanych o inwigilacji Pegasusem? Jeśli otrzymałem, to o tym nie wiem, ale nie. Czy to A po w polityce Konfederacji? Nie mam takiej informacji. Czyli prawdopodobnie nie, bo pewnie by pan wiedział, gdyby tak było. To nie ma pan wrażenia, jest że Jest PiS... prawdopodobieństwo, że ten list poszedł na po, po prostu jeszcze gdzieś tam... My jako posłowie otrzymujemy bardzo dużo korespondencji, więc teoretycznie jest możliwe, że gdzieś leży w stercie korespondencji u kogoś z nas na Ale A... myślę, że gdyby przyszedł taki list, to by wywołał sensację, byśmy o tym wiedzieli. Też tak sądzę. Dlatego pytam, czy nie ma pan wrażenia, że PiS, panowie Kamiński, Wąsik traktowali Konfederację dosyć ulgowo? Panie redaktor, ja do tych całych procedur kompletnie nie mam zaufania. Yy, uważam, że jeżeli yy były nadużywane systemy, którymi służby dysponują do podsłuchiwania nas, to nikt tego nie rejestrował i żadna teraz prokuratura nas o tym nie poinformuje. I yy, uważam, że to jest naturalne, że politycy obawiają się podsłuchów. To dobrze, bo się trochę bardziej pilnują. Wszyscy z nas z taką świadomością, że korzystając z telefonów mogą być podsłuchiwani, i tak to już po prostu jest. I Albo się chce zajmować polityką, się do tego człowiek przyzwyczaja, albo nie. Natomiast to całe dramatyzowanie w tej chwili, że tam prawda, każdy odkrywa sensację i, i, i co tydzień ma coś nowego do powiedzenia, to jest spektakl polityczny. To, czy chce pan powiedzieć, że to dobrze, że tym Pegasusem PiS podsłuchiwał konkurencję polityczną? Panie redaktor, zanim rządził PiS, rządziła Platforma i Państwo Polskie korzystało również z innych systemów informatycznych. Do dużych operatorów służby mają wejścia bezpośrednio. Operatorzy mają obowiązek przechowywania naszych SMS-ów i nagrywania naszych rozmów. I naprawdę pan e, myśli, że gdyby służb Platforma... W państwie jest uprawnionych do pobierania billingów naszych rozmów. Że gdyby Platforma rozmów, podsłuchiwała więc, PiS, to PiS przez te 8 lat by tego nie ujawnił, nie rozliczył, nie wtrącił do lochów odpowiedzialnych No przecież zakup. po to w służbach pracują profesjonaliści, żeby po takich nadużyciach nie zostawały ślady. No jest rzeczą wiadomo wśród polityków, że korzystają się z tych podsłuchów pod krótkotrwałych, zgodnie z którymi e, służby, e, jakby funkcjonariusz e, deklaruje, że nie wiedział tak naprawdę kogo słucha, bo tam na billingu wyszedł jakiś numer, tak? Ale to, to dobrze, że podsłuchiwali tym pokazusem, czy nie, bo pan tak trochę. Zależy, co ustalili. Pan, ja nie pan wiem, tak co ustalili. A jakby pan to, trochę na to przymykał oko, a też nie, no nie, po prostu... był pan niedawno gościem poranki. Ja uważam, że jest pana... bardzo duży element teatralny w tym, w tym, jak politycy o tym mówią i że po prostu politycy w obywateli wlewają mnóstwo złych emocji. A tak naprawdę, jak wiedzą ze studia, to mają do tego dużo większy dystans. Bo wiedzą, że mogą być posługiwani przez dziewięć państwowych służb do tego uprawnionych mm -hmm. i nieskończoną liczbę zagranicznych. A nasz ruch internetowy idzie też przez obce satelity. Mamy kapitał zagraniczny w telekomunikacji i tak dalej. Zabezpieczenie się, korzystając z tego, co tu mamy na stole współcześnie, żebyśmy byli naprawdę bezpieczni, jest niemal niemożliwe. Powiedzmy to ludziom uczciwie. Pan powiedział Zresztą, w poranku, albo politycy że się byłoby będą pilnować, więcej afer. Albo... A przez to, że politycy liczą się z tym, że mogą być posłuchiwani, są ostrożni. Więc to nie jest zły mechanizm. Mhm. I tak właśnie ja się zastanawiam, czy pan się nie przejęzyczył, bo to, to tak trochę, trochę brzmi, jakby e, wszyscy obywatele mogli być podsłuchiwani tak no bo mogą. dla ich dobra. No bo mogą. Obecnie nie, mamy doniesienia. Dobra, żeby, się nie, żeby nie kusiło ich, żeby popełniać jakieś złe czyny. Jesteśmy temu przeciwni jako konfederacja. Jako jedyni w poprzedniej kadencji sejmu zaproponowaliśmy przepisy e, mające gwarantować prawo do prywatności. Zgodnie z naszymi przepisami, e, których notabene nie poparani pisań platforma, co jest dość ciekawe, e, byłby ustanowiony tzw. tak zwany obrońca z urzędu, który by stawał w obronie kogoś, kto ma być podsłuchiwany i byłaby dokumentacja z jego postępowania, a służby miałyby obowiązek przekazać całość dokumentacji sądowi w To tej być może tak będzie nie jest. byłoby niepokąte. Pisa, to pisanie platforma, nie chciały zrobić takich przepisów. Natomiast w tej chwili mam informację, że rząd pracuje nad zmianą prawa o komunikacji elektronicznej w ten sposób, żeby te dziewięć służb miało prawo oczekiwać naszych e-maili, naszych komunikatorów szyfrowanych i tak dalej. Więc wektor jest ustawiony, a czy rząd pan... służby rządzący politycy, żeby są do pana informacji. domu, do pana kuchni, do pana łazienki, do pana sypialni wkroczyły służby, wkroczył pan Kamiński i Wąsik, tak jak wkroczyli do domu państwa Doroty i Krzysztofa Brejzów. Absolutnie bym nie chciał i to samo się ostatnio zdarzyło, przeżył pana biobry i tak samo się skarżył. Natomiast jako politycy nie mamy immunitetu, prawda? No nie, przepraszam, pan Ziobro nie był podsłuchiwany Pegazusem permanentnie przez bardzo długi A, czas. A pani mówi o wkroczeniu w sensie przenośnym. Miałem na myśli wkroczenie no, w postaci przeszukania. Ja mam na myśli myśl. w postaci, się postaci też Pegazusa. przeszukania u polityków, no i to są sąd i prokuratura i odpowiednie instytucje decydują. To, to to jest oczywiste, ale ja mówię o podsłuchiwaniu takim wbrew logice Ależ człowieka, który nie był podejrzany. Nie chciał, nie chciałby pan, no właśnie. Nie, nie, jesteśmy do tego krytyczni. Natomiast, jakby mówmy ludziom wprost, tak? Nawet gdyby nie było Pegasusa, to podsłuchy w Polsce są legalne, służby z tego korzystają. Ci, którzy rządzą, korzystają z tego. No i tak było, jest i będzie. Poprzednio nadzorował to pan Kamiński, pytanie, czy mamy zaufanie do pana Kamińskiego? W tej chwili nadzoruje to minister Szymoniak i minister kierwiński. Pytanie, czy pan, mamy do nich zaufanie? Uważa pan, no. że należy postawić zarzuty chciałby pan tego rozliczenia panów Kamińskiego i Wąsika? Należy Oczywiście, im się za to do przecież. I w tej chwili komisja właściwa w Sejmie próbuje. Ma pan to ustalić. wątpliwości, czy doszło do złamania prawa? No, wątpliwości są moim zdaniem pożyteczną rzeczą w polityce, dlatego że gdzie prawo jest nieprecyzyjne, a tak jest w przypadku podsłuchów, tam wątpliwości są wskazane, bo jeżeli jakby cała narracja PiSu polegała na tym, że oni wszędzie widzieli aferę i uważali, że każdy z innych opcji to powinien siedzieć najlepiej w więzieniu, tak? Tylko przed sądem prawie nikogo nie udało im się skazać. Były drobne wyjątki, ale żadna wielka afera nie została rozliczona. Dlaczego? bo tu nie ma dowodów, tam się okazuje, że coś jest zgodne z literą prawa, tu tak, tu tak. Więc tak samo, moim zdaniem, będzie teraz. Czy Platforma skaże wielu ludzi, którzy zrobili nadużycia w okresie rządu PiS? Otóż nie skaże, dlatego że PiS działa w sposób sprytny, to znaczy na przykład program Villa Plus, zamiast ukraść sobie budynki, napisali ustawę. Jak się coś ukradnie, na przykład ukradnie się budynek, Zgodnie który należy do samorządu, no to jest się złodziejem. Ale jak się napisze ustawę i napisze, że ten budynek zmienił właściciela, to to jest prawo, to jest legalne. I tak działają politycy, w sposób sprytny I trzeba to ludziom ludzi Trudno jest skazać polityka za nadużycie, bo polityk, który rządzi, ma w ręku instrument uchwalania prawa. Yy, natomiast I to, co czasem teraz się. Jeżeli pana zdaniem, się to, to jednak no, zostały ślady. Wiemy, że tam wyjeżdżały te ciężarówki z różnymi. Natomiast na razie nic misz... sensacyjnego komisja i do spraw były Pegasusa kupowane? Pamięta pan. No to nie razie... tylko Pegasus. ja mówię teraz o No Tak, o, o, o ale chodzi o, o to, że jakby, yy, dlaczego Jarosław Kaczyński czy minister Kamiński wydają się dosyć zrelaksowani przychodząc przed tę komisję? bo oni widzą, że na razie nie ma na nich. Nic konkretnego. Mhm. Żaden z nich się nie spocił przed tą komisją. No dlaczego? Czyli nie wierzy pan w to rozliczenie? Zobaczymy. Politycy popełniają błędy. Ja nie uważam, nie uważam że nie są doskonali. Natomiast y, obecna opcja rządząca, która uruchomiła zespoły w różnych ministerstwach i służbach, żeby kopać i patrzeć, co tam było, jakie są nadużycia. Na razie, w mojej ocenie, niedużo znalazła. Natomiast czy znajdą coś w następnych miesiącach, kto wie, zobaczymy. A jak wychodzą takie informacje, że np. w Orlenie który był, no o, to, tu by się komisja śledcza przydała, to że tam Botox sobie z karty służbowej opłacali panowie to jest czy panie. Góry trudno... No oczywiście Pani to jest mieszkoło. wedle mojej wiedzy pod koniec kadencji PiSu w Orlenie, bez żadnej jakby transparentności było wydawane około miliarda złotych rocznie. Według uważania. Z takiego funduszu do spraw yy, promocji i rozdawnictwa, tak? No niech pan uważa, co pan ja bym mówi, bo tutaj zachęcał pan obajtek, ja wie, bym pan, za... ma pokaźne, pokaźne fundusze również eee, na obsługę prawną. Ale, ale przecież ja nic nie zarzucam, ja tylko mówię, co tam się działo i teraz uważam, że co powinien zrobić nowy rząd platformy, ujawnić, gdzie to szło. Tylko że ja obawiam się, że oni jakby nie ujawniają tego, bo po prostu ten mechanizm będzie kontynuowany. Stawiamy tutaj kropkę, Wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Konfederacja. Był moim państwa bardzo. gościem. Dziękuję panu.